Witaj, Kacper! Gratulacje tutaj za zdobycie Pucharu Świata. Po pięknych, ciężkich walkach zostajesz mistrzem Pucharu Świata w Rimini dwa tysiące piętnaście w swojej kategorii. Jak się czujesz? Opowiedz coś.
O, czuję się fantastycznie. Yy, w końcu, w końcu. To znaczy ogólnie ciężka praca nie poszła na marne i kurde, ja takie jedno z małych marzeń się spełniło. Zawalczyłem cztery walki, cztery bardzo ciężkie walki. Przeciwnicy byli bardzo wymagający i każda walka trwała trzy rundy. Można to bardzo łatwo, w łatwy sposób sobie obliczyć. Zawalczyłem dwanaście rund po dwie minuty, to jest dwadzieścia cztery minuty walki. Naprawdę, to, to jest y, bardzo duży wysiłek jak na y, trzy dni, y, trzy dni zawodów, nie?
Dokładnie.
Także, także jestem bardzo z siebie zadowo- zadowolony, wykonywałem wszystkie plany z narożnika, wszystkie plany mojego trenera z Zielonej Góry Tomasza Paska i ogólnie dziękuję wszystkim za to wszystko.
My ci dziękujemy, bo byłeś przygotowany na sto dwadzieścia procent. Widać to było już po pierwszej walce, że masz, jesteś dobrze przygotowany i biłeś swoje przez cały czas. Za to ci gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo. Chciałbym jeszcze przy okazji pozdrowić y, moją całą rodzinę, moją mamę, y, kocham cię, moich braci, trenera Tomasza Paska, Rafała Gąszczaka, y, cały, cały klub mój, y, wszystkich sparring, y, wszystkich sparring partnerów, z którymi, z którymi nabyłem doświadczenia, całą kadrę wraz z trenerami, y, Patryka Kuryłka i, i, i Wojciecha Feryta. Naprawdę, dziękuję wam bardzo za to wszystko. Yy, I
My też ci dziękujemy.
Polska! <laughs> Dziękuję.
Polska!